Zrobiłem już parę miesięcy temu filmik, w którym opisywałem pierwsze pięć tomów serii komiksowej Jans autorstwa Andre Pola Dusza do rysunków Grzegorza Rosińskiego, która ukazała się w latach 83-90, a potem była kontynuowana aż do roku 2000. Dzisiaj krótki update do tego materiału, jako że wszedłem w posiadanie innego wydania tego komiksu, a mianowicie pierwszego tomu zbiorczego wydownictwa Egmont. Zbiera ono cztery pierwsze tomy cyklu, poszerzono dodatkowo o dziesięciostronicowe opowiadanie Wieża Rozpaczy, które chronologicznie powstało najwcześniej w 1980 roku, ale pod względem fabularnym rozgrywa się pomiędzy tomem pierwszym i drugim. W opowieści tej Jans udaje się na planetę Gamet, rządzoną przez antypatycznego dyktatora Ramę. Na miejscu zostaje pojmany po tym, jak wśród wojowniczek Ramy dostrzega orchideę. Która jednak zdaje się go nie poznawać. Okazuje się, że ukochana Jansa zginęła, a to jego córka. Rama próbuje wymusić na naszym bohaterze uległość i zamyka go razem z nią w wieży. Jan zgodzi się na współpracę, ale ucieka i odlatuje na swym gwiazdolocie, a razem z nim podąża córka orchidei, która staje się orchideą numer 2. Nie jest to wybitny komiks ani pod względem wizualnym, ani fabularnym. Niech najlepiej świadczy o tym fakt, że nie jest z reguły włączany do serii, gdy ta jest wydawana. Pod wieloma względami sprawia wrażenie zaledwie szkicu. Całość jest wyraźnie wzorowana na Walerianie, a ten odrażający dyktator przypomina mi Jabba de Hat z Gwiezdnych Wojen z orchideą w roli księżniczki Lei. Opowieść jest raczej niejasna. Hans ma do wykonania jakąś misję, ale dość niesprecyzowaną. Znów też pojawia się to samo rozwiązanie fabularne, które irytuje w innych odcinkach tej serii. Więźniowie uciekają, mimo że są otoczeni i wszyscy do nich strzelają. Złoczyńcy są pozbawieni wyobraźni i nie są w stanie w nic trafić, niczym szturmowcy imperium. Jeśli chodzi o wydanie Egmontu, to możemy je teraz porównać do wersji Hachet, którą wcześniej omawiałem. Z pozoru powinno być to wydanie pod wszystkimi względami lepsze. Bo jest zbiorcze, podczas gdy tomy haczet drażniły swą małą ilością stron. Format też jest większy, co jest bardzo istotne, jako że w przypadku wydania haczet tekst był odrobinę za mały, co utrudniało jego czytanie. Tu jest pod tym względem lepiej, chociaż jeżeli się przyjrzymy, to zauważymy, że różnica w wielkości rysunków nie jest wcale tak duża, bo wydanie egmontu charakteryzuje się nienaturalnie dużymi marginesami. Natomiast to, z czym mam tutaj największy problem, to rodzaj użytego papieru, który sprawia na mnie bardzo dziwne wrażenie, jak sądzę, wynikające z tego kolorystyka. Wydaje mi się, że te kolory są tu blade. Również, gdy przelatujemy przez cały komiks, dostrzec można, że nie są konsekwentne. Raz wydają się nieco ciemniejsze, a raz jaśniejsze. Podczas gdy w wydaniu haczet kolory sprawiają wrażenie wyraźniejszych i bardziej konsekwentnych. Jest to, mam wrażenie, taki detal, który w istotny sposób może popsuć kontakt z komiksem. O tyle istotny, że w tym wypadku mogę to porównać z innym wydaniem, zamiast niejasno twierdzić, że to kiedyś chyba jakoś lepiej wyglądało. Drugim problemem związanym z tym wydaniem jest fakt, że brakuje w nim ostatniego odcinka, który rysował Rosiński, bo cały cykl podzielony jest na trzy oddzielne tomy, po cztery odcinki w każdym. Czyli żeby mieć w kolekcji prawo Ardeli musimy dokupić kolejny tom, do którego rysunki wykonał Zbigniew Kasprzak, nawet jeżeli nie jesteśmy zainteresowani kontynuacją tematu. Jest to o tyle kłopotliwe, że te pierwsze pięć odcinków doprowadzają całą historię do końca, więc naprawdę nie ma logicznego uzasadnienia, by dzielić całą opowieść w ten właśnie sposób. Szycie i klejenie wygląda dość standardowo, trochę skrzypi przy otwieraniu. Wśród materiałów dodatkowych otrzymujemy nieco historii powstania komiksu, ale jednocześnie jakby niewiele o tym, o czym ten komiks tak naprawdę jest. Ale być może w tym miejscu się uszczepiam. Reasumując, jestem nieco rozczarowany i mam zamiar zatrzymać oba wydania serii.